Możesz mi normalnie do przodu.
Trzymaj, trzymaj. Na razie to jest próba.
Nakręcam was, raczej uważać.
Jeden gwizdek był w prawo, myśleć, myśleć.
Zabiera.
Ale uwaga, słuchajcie.
No jak chyba był jeden gwizdek, nie, to powinny się odsunąć.
Cicho, bo zaraz was tu usunę stąd. Słuchajcie. To jest zabawa!
Nie, jeden.
Ej, czemu na niego krzyczysz? To jest zabawa.
To na mnie krzyczy.
Ja, a zaraz ja będę na ciebie krzyczał. Chcesz? Koncentruj się, tak jak w karate, skupić się. Bo będzie coraz trudniej, będzie coraz szybsze tempo. Jeszcze raz. Jeden w prawo, dwa w lewo. O. Widzisz? I co? I kto teraz zrobił źle?
No ja jest.
No to sama siebie teraz okrzycz. Wiesz, zaraz będzie